Hej, cześć, siemanko, ja jestem Noa i witajcie w grze Minecraft. Tym razem w odcinku, gdzie kończę ten odcinek, gdy będę, będą trzy minuty na zegarze. Ja już tutaj sobie trochę popykałem. Tak w ogóle to będziemy sobie, ja będę sobie tutaj grać i będę wam jeszcze mówić, o co chodzi, że mnie tak długo nie było. A było to spowodowane tym, panie i panowie drodzy, że ja niestety albo stety założyłem sobie światłowody i tym razem będziemy mogli sobie razem postreamować w każdą niedzielę z rana od godziny jedenastej do godziny prawdopodobnie osiemnastej, więc tak siedem godzin streamu to jest coś naprawdę długiego. I tak poza tym to wracamy, ja już nie będę żadnej przerwy robić od YouTube'a, ponieważ, no tak jak mówię, były światłowody, musiałem je założyć, mam już dość bar- mam już bardzo szybki internet i teraz go wykorzystam dla was, ponieważ ja założyłem sobie serwer, na którym sobie pykaliśmy. Ja musiałem niestety odejść i trochę frekwencja spadła, ale spokojna, już wracam. I tak w ogóle to w, na streamach nie znajdziecie samego Minecrafta. Znajdziecie także Fortnite'a, bo chciałbym sobie trochę potrolować bardzo w tą grę, w sensie pobawić się i jakby sp- posprawdzać bugi i nie wiem co tam jeszcze porobić. Różne głupoty. W Lola wbić Challengera, ponieważ w tym sezonie wbiłem D trzy albo D cztery, czyli Diament trzy, Diament cztery, tak. No i co tam jeszcze mogłem sobie tutaj porobić, powiem wam. I chciałbym jakby spędzić z wami fajnie czas, nawet chciałbym z wami popykać w, w różne jakieś tam gry, jakie macie, powiedzmy, propozycje, nie? W ten sposób. I powiedzmy sobie pożartować w ten sposób i w tamten sposób, no. Tak to będzie, panowie i panie. I tak, wróciłem, więc spokojnie, nie, nie piszcie mi, że ej, no, a ty już, ty w ogóle żyjesz, yy, ale ja oddycham i czuję się nawet okej. W każdym razie yy, zawiodłem was, gdyż, no, jakby to powiedzieć, no było mnie, nagle mnie nie ma, nie strasz mnie. Ty świnio tłusta! Uuu, na hita. Świnio tłusta, o kurde. Nie wiedziałem, że ja taki silny jestem, powiem wam. Dobra, tutaj od razu patrzcie, ja nie, wy się będziecie mnie dziwić, Bart, no a co ty robisz, Bartu, co ty robisz? A mówię, stary, ja tu segreguję, to jest od razu segregacja. O co mi tu biega? Ja po prostu sobie zbieram rzeczy i sobie je segreguję. W każdym razie dziękuję wam za te dwieście pięćdziesiąt subów, kappa, kappa, nie no, to jeszcze chyba nie ten czas, kiedy mogę powiedzieć dwieście pięćdziesiąt subów. <laughs> Spoko luzik, jesteście świetni, ponieważ ja was uwielbiam. Jestem ciekaw, czy już minęły trzy minuty, czy ja sobie tak gadam teraz do siebie. No to jest dobre pytanie. E, w każdym razie, jeśli powiedzmy macie jakieś pytania odnośnie powiedzmy Lola, to ja z przyjemnością odpowiem, bo mogę się nazywać półprofesjonalistą, więc powiedzmy, że jak są jakieś